Witam Cię bardzo serdecznie, nazywam się Małgorzata Wójcik. W tym wideo opowiem Ci o świadomości. W poprzednim nagraniu mówiłam o podświadomości i jaki ona ma ogromny wpływ na nasze życie, a w tym wideo opowiem Ci o świadomości, dzięki której Ty masz wpływ na swoje życie. Słowo świadomość w języku łacińskim conscienta pochodzi od słowa con, czyli z, i scienta, czyli wiedza. Oznacza to wiedzę dzieloną z kimś, najczęściej jest to wiedza tajemna, jest to wiedza dzielenia się z samym sobą i z jej doświadczeniami. Jest to wiedza dostępna dla osoby doświadczającej, jak i osoby, która doświadcza dane przeżycia. I dzięki temu świadomość jest to zdanie sobie sprawy z istnienia otoczenia i siebie samego na tle życia fizycznego i duchowego. Głównym zadaniem świadomości jest rozumowa kontrola myśli i emocji poprzez sugestie pozytywne powtarzania obrazów, pozytywne powtarzania słów, pozytywne powtarzania zdań, tak długo, aż do momentu, kiedy podświadomość uwierzy w nie, przyjmie za prawdę i stworzy z tego przekonanie. Ponieważ podświadomość czuwa nad wszystkimi Twoimi funkcjami oprócz świadomości, więc jest to jedyna droga, którą dotrzesz do podświadomych zapisów w celu ich przeprogramowania. Podświadomość nie odróżnia fikcji od faktu, ona widzi tylko i wyłącznie obrazami. Widzi tylko to, co zostaje jej przedstawione przez umysł świadomy. Dlatego bardzo ważne jest, abyś już od teraz świadomie dobierał i pielęgnował swoje myśli, żebyś świadomie tworzył pozytywne obrazy w Twoim umyśle, ponieważ to wszystko, co widzi Twój umysł, podświadomość rejestruje, przyjmuje za prawdę i dzięki tym obrazom steruje Twoim życiem. I to właśnie na ich podstawie tworzy wszystko to, co dzieje się w naszym życiu. Kiedy kładziesz się spać, Twój umysł świadomy również zasypia.
Natomiast podświadomość nie śpi. Ona jest aktywna przez 24 godziny na dobę. Kiedy ty śpisz, twoja podświadomość przez całą noc intensywnie pracuje nad realizacją twoich obrazów, jakie dostarczyłeś jej tuż przed zaśnięciem. Dlatego bardzo ważne jest to, o czym myślisz w ciągu całego dnia, a szczególnie przed spoczynkiem nocnym. Pamiętaj, że podświadomość ma władzę nad tobą i poprzez tą władzę kieruje twoim życiem. Podświadomość nie ma władzy nad umysłem świadomym. Dzięki temu ty możesz zmienić swoje życie, ponieważ ty masz władzę nad umysłem świadomym, chociaż nie masz władzy nad podświadomością. I wszystko to, co myślisz, jak myślisz i jakie obrazy wówczas świadomie tworzysz w swoim umyśle, to też wszystko to przyjmuje twoja podświadomość. I z tego wynika, że tak naprawdę to ty jesteś panem swojego życia i to ty nim kierujesz. I to wszystko zależy od ciebie. Twoje życie zależy od twojego myślenia, twoje życie zależy od tego, od twoich przekonań, czyli od tego, jakie obrazy wrzucasz do swojego umysłu świadomego. Jeżeli na przykład cały czas myślisz o jakichś przykrych rzeczach, które ci się przytrafiają bez przerwy, o niepowodzeniach, to w ten sposób jeszcze bardziej wzmacniasz i rejestrujesz te obrazy, które twoja podświadomość wciąga do siebie i według nich działa. Dlatego tak bardzo ważne jest, że pomimo tego, że idziesz taką drogą niepowodzeń, zatrzymać te myśli, zatrzymać te obrazy i na ich miejsce wstawić to, co chcesz, czyli sukces, powodzenie, jakiś ogromny szacunek do drugiej osoby, swobodę finansową. Pomimo tego, że na chwilę obecną jest inaczej, to nie pielęgnuj tego. Przekręć je, przestaw te obrazy, i przekonaj tą swoją podświadomość do nowych obrazów, że może być to lepiej, a ona wykona za ciebie całą, całą robotę, tą najgorszą. Twoim wysiłkiem jest tylko zmiana myśli, zmiana tych obrazów. Świadomie, ty masz świadomość, wiesz, czego chcesz. Chcesz lepszego życia, to sobie go wyobrażaj. Podświadomość, pamiętaj, ona myśli i odbiera obrazy. Słowa ją nie interesują.
To nie, narzekanie ci nic nie da. Chcesz mieć swobodę finansową, myśl o swobodzie finansowej. Jest ci ciężko, nie możesz zdobyć awansu, nie narzekaj, nie szukaj dlaczego. Ty masz myśleć o tym awansie, ty masz myśleć o nowym domu, o nowym samochodu, ty masz go widzieć, czuć na tu i teraz, ponieważ podświadomość nie wie, że to będzie za 5 czy za 10 lat. Ona działa na tu i teraz. I jeszcze jest jedna bardzo ważna kwestia, ponieważ do podświadomości najlepiej dotrzeć, kiedy jesteś w lekkim takim transie, czyli jak jesteś lekko zmęczony, znużony. Dlatego to jest najlepsza droga, przez którą możesz dotrzeć się do podświadomości. I dzięki temu takiemu twojemu znużeniu proponuję, aby codziennie chociaż przez 10-15 minut poświęcić ten czas na pisanie afirmacji, na wizualizacji, na jakiekolwiek relaksację, żeby wyciszyć ten umysł, żeby go uspokoić i skupić uwagę właśnie na tych swoich myślach i obrazach. I pamiętaj, że kiedy kładziesz się spać, to nie zasypiaj z problemami, tylko zasypiaj z pozytywnymi myślami i ze swoimi najskrytszymi marzeniami. W tym wideo to już wszystko. Dziękuję Ci za poświęcony czas, za to, że byłeś ze mną. I pamiętaj, podświadomość ma władzę nad Tobą, nie ma władzy nad świadomością. Ty masz władzę nad swoim umysłem świadomym, więc świadomie myśl i dobieraj wszystkie obrazy, wszystkie słowa i wszystkie myśli, jakie chcesz, aby odbiły się, odzwierciedliły się w Twoim życiu. Życzę Ci wszystkiego dobrego i samych pozytywnych obrazów w swoim życiu, w Twoim umyśle, a szczególnie, żebyś zasypiał z pozytywnymi myślami, bo w ten czas Ty będziesz sobie spokojnie spał, a Twoja podświadomość przez całą noc będzie intensywnie pracować nad tym, co jej wrzuciłeś przed snem. Także życzę Ci wszystkiego, wszystkiego dobrego i samych sukcesów i pozytywnych myśli. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Wójcik.